Ale ptaszki ćwierkają. I to w zimie. No, a ja jadę na zerwany most na drugą część. No, mam nadzieję, że dojadę. Jak będzie duży wiatr, to rozważam odbicie wcześniej po tej stronie Narwi, po której jestem, bo ogólnie jadę na drugą. No ale to jeszcze kawał drogi. Cięcią. No i jesteśmy w Choroszczy. Mijam Narew. Następny raz będę mijał Narew. O tam, tam daleko. To będzie miejscowość między Bokinami a Baciutami. Na razie trasa nieciekawa. Nie ma co pokazywać. Dwie dyszki za mną, trzeba coś zjeść. No i została dycha do zerwanego mostu, do tej drugiej części. No odjechałem w końcu od S8. Już jest cisza, spokój. Zaraz będzie miejscowość Pajewo. Straszna mgła tylko, także na zerwanym moście to za wiele to się nie zobaczy, podejrzewam. No ale może coś rozwieje. Zostało jeszcze tam kilka kilometrów. W lecie to taki fajny zjazd po sporym podjeździe, ale w zimie to morderca stóp. Ajajaj. Zobaczcie, jaka mgła. Ale okolica już się robi zacna. Wjeżdżam na drogę już, która prowadzi do zerwanego mostu. Do tej części nie od strony Białegostoku, nie od strony Kruszewa, tylko od drugiej, od strony Pajewa. Nie byłem tu z 2 lata? No, coś takiego. I to chyba ostatni... O Jezu, psy. O, jest właśnie tam. Ile? Dwa. No, takie. Rozmiar okej. No ale patrzę, ten ruch to tu też jest jakiś. Myślałem, że po tej stronie to nikt nie przyjeżdża. Jak byłem poprzednio, to było tak zarośnięte, że tu samochodem to by się nie dało. Część się dało tylko wjechać i tyle. A tu na łąkę ktoś jeździ. No tak, łąki są. No i mamy to. Narwiański Park Narodowy. Wyjeżdżamy.
O, już od razu ładnie tutaj, łąka się skończyła. A to jest taki fajny las. Z jednej i z drugiej widać, że tu się... Co to było? Coś się wydawało chyba. Ale nie wiem, wierzba chyba, tak? Tak, wierzba. Wielka, gruba. A ja tam widzę, że coś tam się dzieje, bo jakieś koparki są, a dzisiaj niedziela, to i tak nikogo nie będzie. Tylko co tam działają? O, już tak, sezon na koszenie trzciny. Już widziałem, wszyscy na rybach siedzą. O, jest kosiareczka. O, wykoszone. A ja dalej dobrze pamiętałem, że tam się <laughs> nie dało dojechać, tylko sama droga jest taka długa, że... No ale teraz jak nie ma pokrzyw, nie ma niczego, to elegancko. Już na samochód to słabo. Coraz węziej się robi. No już została tylko ścieżka, ale już widzę koniec. No jestem. No jeszcze hopka taka. Tak przeważnie to... Oj, tak. Tak przeważnie to jestem tam po drugiej stronie. Ostatnio tam byłem. Możecie zobaczyć w filmie. No jest mgła, ale widok jest fajny, chociaż z tamtej strony lepszy, tutaj te jest mocno pozarastane. Co tu się podziało? Oj, masakra.
O, tak wygląda kosiarka do koszenia. Nie wiem, trawy, trzciny. No muszę sprawdzić, jak to się nazywa. Ale do czegoś takiego jadę właśnie po tym. Po odpadkach. No i wyjeżdżam już w bardziej cywilizowane znowu rejony.
Lap 33, 8 minutes.
Zaraz będzie asfalcik. Bo trasę ogólnie wyznaczałem po asfalcie. No trochę jest tutaj, tak było parę kilometrów po szutrze. No ale tam dojazdu innego nie ma. Ale trasa miała być założenie asfaltowe, bo obawiałem się błota po roztopach. Ale jak widać, błota to w ogóle nie ma. Można powiedzieć, że suchizna. No ogólnie to ciągle susza, bo całe lato praktycznie nie padało. Tego śniegu też jak na lekarstwo. Także tak słabo na razie. To jest siedziba Narwiańskiego Parku Narodowego. Ośrodek Edukacji Przyrodniczej Młynarzówka. A ja jadę tam. Do Kurowa dzisiaj nie zaglądam. Wiatr wieje niesamowity. Trzeba kierować się z powrotem. Szczególnie, że jedzenia już za bardzo nie mam. Jeden wafelek mi został. Meldunek wiatrowy. Wiatr w twarz. Póki co, ale zaraz skręcam w lewo. No to będzie z boku, to też nie za dobrze. O, teraz Narew i rozlewiska. Teraz już na tym drugim, między Bokinami a Baciutami. No, a byłem tam, za tym lasem gdzieś daleko. No, tu jeszcze takie rozlewiska. Tak patrzcie, krety powyłaziły na łąkach. Już nie będzie zimy. No, po otwarciu jeszcze ani razu nie jechałem przez ten tunel. <coughs> To jest tunel w Baciutach, jakby ktoś nie wiedział. No i śmigamy. O, a ty, Maciek, miałeś tu skręcić. Kolega się zgubił ostatnio.
Lap 53, 341.
No, kawał betonu.
Ale ścieżka jest super. Na dobrą sprawę to już koniec trasy w zasadzie. Zostało tam 5 kilometrów. To jak się podobało, kliknijcie łapkę w górę. Dla nowych osób jest przycisk subskrybuj. Będziecie dostawać informacje o nowych filmach. I pamiętajcie, kalorie palą się wszędzie.